Cześć, ja jestem tutaj Paniol i witam Was w pierwszym odcinku z nowej serii pod tytułem Paniol o fut. Na szybko, o co chodzi w tej serii? Będę Wam pokazał w najbliższych odcinkach moje porady dotyczące FIFA Ultimate Team, sugestie, triki, których używam w przeróżnych aspektach w Ultimate Team. Ogólnie wszystko o FIFA Ultimate Team, to co, na co zwracam uwagę. Zaczniemy od wyszukiwania e, kart specjalnych na rynku, potem będzie odcinek ze stadionami, następnie poruszę temat wyboru zawodników do składu, na co zwracam uwagę, co jest dla mnie ważne, na jaką pozycję potrzebuję jakiego zawodnika, na jakiej pozycji zawodnik co musi posiadać, jakie cechy, no i tak dalej, i tak dalej. Takie różne niuanse FIFA Ultimate Team oraz to, co ułatwia mi grę i sprawia, że gra jest jeszcze przyjemniejsza. Tak jak mówiłem, zacznijmy od wyszukiwania kart Inform, Man of the Match, Team of the Year na rynku. Dlaczego zaczynamy od tego? W praktyce ten odcinek miał się ukazać jako numer trzy cztery, ale na Xboxie, nagrywając odcinek trzeci z tradingu, tradowałem na informach i chcę po prostu uniknąć wielu pytań typu: Patryk, jak znaleźć kartę inform na rynku, że nie, nie pokrywacie się ona ze zwykłymi złotymi kartami. A właśnie tak, stworzyłem sobie nowy skład całkowicie, możecie przez składy koncepcyjne albo przez zwykły skład, mamy pusty skład. No i tutaj dodamy sobie zawodnika, piszemy sobie Handanowicz na przykład. Handanowicz, jak wiecie, ma on informa. No i teraz wpisaliśmy Handanowicz i ważne, przeszukaj zawodników koncepcyjnych. Tutaj mamy Handanowicza zwykłego osiemdziesiąt cztery po upgrade'zie, osiemdziesiąt trzy zwykłego Handanowicza też złotego, no i Handanowicz osiemdziesiąt pięć to jest ten z Inform. Patrzymy Handanowicza, już się widzicie, skład zmienił na koncepcyjny. Dajemy kwadracik, chyba to jest Y na padzie, X odpadzie na Xboxa. Wyszukaj zawodników, zawodnika na rynku transferowym. Robimy to, mamy informa, no ale nie o to mi chodziło. Takie coś jest jeszcze proste. Cofnijcie sobie teraz, mając, wybraliście to, cofacie, nic nie klikacie, przechodzicie na transfer, transferowy i zobaczcie, macie Handanowicza tak jakby szukanego po nazwisku. Szukać teraz sobie trójkącikiem albo Y, no i macie na rynku każdego Handanowicza inform. Oczywiście możecie sobie aktualizować cenę, filtr ceny, pozycji i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze dla potwierdzenia wstawmy tu może jakąś kartę Team of the Year. No dobra, niech będzie Lam. Przeszukaj zawodników koncepcyjnych, mamy osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć Lama. E, kwadracik, wyszukaj zawodnika na rynku transferowym, jest Lam. Jeszcze może Man of the Match, Higuain. Mm, osiemdziesiąt siedem to jest Man of the Match. Kwadracik, wyszukaj zawodnika na rynku transferowym, jest. Jeszcze dla potwierdzenia, że Higuain jest. Takie dwa przykładziki. Jest Higuain, zobaczcie, sam Higuain, Man of the Match. Możecie sobie, tak mówiłem, aktualizować filtr ceny. To było wszystko o kartach Inform, Team of the Year, Man of the Match, ale jeszcze jeden ważny, ważny aspekt tych składów koncepcyjnych, bardzo ważna, fajna sprawa, Graczy, szczególnie do graczy konsolowych, którym no jednak jest ciężej wpisywać zawodników po nazwisku, na przykład tak jak polecam wam zawodników brązowych, tam głównie się handlowało po nazwiskach. Jeżeli chcecie uniknąć ciągłego wpisywania zawodników po nazwiskach, to dajcie sobie po prostu tu jakiegoś brązowego, na przykład Akinfenwa, tylko nie mogę go mieć w klubie, wyszukaj zawodników koncepcyjnych, jest Akinfenwa, nie mam go w klubie. No i sobie dodajcie i zawsze tu macie wyszukać zawodnika na rynku transferowym, bez żadnego problemu. Możecie sobie wyszukiwać tych nazwisków bez wpisywania tego zawsze po nazwiskach. Także dodajcie sobie cały skład takich przykład transfery koncepcyjne i zawsze macie po prostu ulubionych zawodników, na których handlujecie. Dodajcie do tego składu, zawsze sobie wyszukujcie na rynku. Jeżeli jest ich naprawdę dużo na rynku, to możecie sobie wrócić na transfery, rynek transferowy i tutaj sobie jeszcze filtrować cenę, pozycję, styl gry i tak dalej, i tak dalej. Mamy tego Akinfenwa jeszcze dla potwierdzenia, także jest, wszystko działa. Według mnie spore ułatwienie, yy, szczególnie dla graczy konsolowych, gdzie naprawdę tych kart jest trochę więcej. Na P C jednak jak piszemy na przykład Tevez, to tam tych kart jest trzy strony i tych Tevezów da się łatwo wyłapać, jak ich chcemy. No, jednak na konsolach, jak chcemy znaleźć Lalanę Inform na przykład yy, w jakiejś atrakcyjnej cenie, no to ten Lallana zwykły przykryje nam te karty Inform i jesteśmy praktycznie bez szans, żeby znaleźć jakąś okazję. A już uprzedzę, że na Informach handlowałem na Xboxie, no i ten odcinek jest mi do tego potrzebny, także zapamiętajcie ten sposób, bo w kolejnych tradingach będziemy z niego naprawdę bardzo często korzystać i będziemy zarabiać około od pięciu do dziesięciu tysięcy na każdej informie. Także sposób warty zapamiętania, opłacalny. No i widzimy się w kolejnych odcinkach Paniol o fut oraz w tradingach, no i oczywiście Paniol Football. Jeżeli Wam się podobało, to subskrybujcie, łapkujcie, no i do zobaczenia.